Jak obecnie wygląda mój trójbojowy split? Siemano, ja nazywam się Kacper i wróciłem do trenowania trójboju jakieś pół roku temu. Nieco ponad miesiąc temu miałem zawody, a po nich trzeba było wrócić do pracy. A więc obecnie trenuję pięć razy w tygodniu, robię dwa razy S B D i łącznie wyciskam pięć razy w tygodniu. Każdemu serdecznie polecam spróbować wyciskać częściej, bo czuję, że od tamtego momentu moja ława rzeczywiście ruszyła. A więc niedziela to moje primary S B D, czyli najcięższy trening z całego tygodnia. Safety squat bar, Larsen press i hover deadlift. Dalej w poniedziałek mam bardzo lekkie wyciskanie, gdzie mam do zrobienia jakieś cztery serie po siedem powtórzeń plus akcesoria. Szczerze, gardzę treningami, gdzie mam do zrobienia dużo akcesoriów, bo okropnie mnie to nudzi. Wtorek to dzień wolny i tutaj czasami staram się wdrożyć jakieś cardio, żeby popracować sobie też nad serduszkiem. Środa to kolejne wyciskanie leżąc, które jest dalej lekkie, bo kolejnego dnia mam coś, co realnie poczuję. A jest to secondary S B D plus akcesoria. Aczkolwiek jest to bardzo przyjemny i lekki trening, bo obecnie mam w nim dwie serie siadów, dwie serie ciągów i cztery serie ławy. W tym jeden singielek, także super. Z dodatków to jest to uginanie kolan i suwnica. Piątek to kolejny dzień wyciskania, który jest bardzo, ale to bardzo przyjemny, a to dlatego, że mam tam do zrobienia trzy single na całkiem spoko R P E, bo w okolicach siedem osiem. Dalej są oczywiście akcesoria, a są to plecy oraz biceps. Sobotę mam wolną i właściwie to tyle. Zaraz kończę ten plan, ale myślę, że wielkich zmian w nim nie będzie, no bo jeżeli coś działa, to po co coś zmieniać. Także ja dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam Cię na prowadzenie treningowe. No i wbijaj na Instagrama. Pozdro.